S S Q M S jeden i S S Q M S dwa. Dwa różne statywy, e, może do tych samych zastosowań, ale też o różnych własnościach. S S Q jeden łamany rzeczywiście jest sporo lżejszy, duży bardzo zakres regulacji, więc z łatwością na przykład ustawicie go, e, do nagrań chociażby jakiejś, jakiejś gitary, do, e, do pieca, bardzo blisko podłogi można nawet ustawić wtedy mikrofon, ale też i w drugą stronę ten zakres jest spory, bo można byłoby wysunąć go tutaj też sporo, e, do góry. Ten natomiast, e, e, porusza się tylko w górę, e, i w dół, a więc do śpiewania w pozycji stojącej czy też, e, siedzącej. Zakres regulacji jest, e, mniejszy, natomiast jest cięższy, ale przez to też jest stabilniejszy i ta podstawa zajmuje trochę mniej miejsca, e, na podłodze, a więc w malutkiej kabinie lektorskiej, e, ten statyw, e, pewnie będzie zajmował troszeczkę więcej miejsca. E, W pozostałym zakresie, no, główną zaletą tego statywu jest to, że rzeczywiście ten zakres regulacji jest tu większy, ale też trzeba uważać, żeby ciężki mikrofon ustawić zawsze w linii takiej nogi, żeby po prostu się nie przewrócił.